Miejmy nadzieję, że za nami trudny czas pandemii. W PayTelu spędziliśmy go na intensywnej pracy. Dokonaliśmy przeglądu opcji strategicznych, tak jeśli chodzi o rozwój organiczny, jak i potencjalne akwizycje. Ponadto pracowaliśmy nad nowymi opcjami produktowymi, żeby lepiej adresować potrzeby naszych klientów. Zawarliśmy kilka interesujących umów partnerskich, które pozwolą nam na opracowanie nowoczesnych produktów, jak i na dostarczenie naszym klientom dodatkowych, ciekawych usług. Ponadto wzmocniliśmy komunikację marketingową, aby nasi klienci byli lepiej poinformowani. I finalnie udało nam się z sukcesem rozpocząć sprzedaż poprzez zdalny, zdigitalizowany całkowicie kanał sprzedaży. To jeden aspekt, aspekt biznesowy. Oprócz tego jest aspekt ludzki. Wszyscy pracowaliśmy zdalnie przez większość czasu. Było to wyzwanie dla całego naszego zespołu. Niemniej byliśmy w tym razem, wspieraliśmy się i dbaliśmy o siebie. W związku z tym chciałbym wszystkim pracownikom Paytela, naszym partnerom i naszym klientom podziękować, że byli w tym trudnym czasie z nami i pozwalali nam się rozwijać.